Kolos.
Wiesz co, zawsze brałam kolosy. W takim razie sądzę, że wezmę chimerę. Taka odmiana. Ty weźmiesz kolosy, jasne?
Dobra.
Jesteśmy bogami egipskimi.
Tak.
Jako brat i brat. Chociaż jestem twoją siostrą, to i tak jestem twoim bratem. Twoja mama wlazła na górę, wiesz.
Ja wiem.
Nie gadaj, kto ci powiedział?
A ty słyszycie?
Ej, jak on tu wlazł? On przeleciał przez mury, ten Pegazoid, Bellele, From, Keros.
No tak, bo to jest Bellerophon.
Bellerophon.
To jest Valeron.
Belleron jest dobry, chociaż w życiu go nie jadłam, ale Belleron jest dobry. A oni stoją i się gapią.
Co? Ja bo... Zobaczyłam, ale zapomniałam, że tutaj jest Valeron.
Blaleron. No oni mi wieżę rozwalą, nie rozwalaj mi wieży. Ja cię proszę, panie, zły panie, nie rozwalaj mi wieży. Bo ona jest mi potrzebna. O, zły panie.
Pierdzenie w stołek.
Zły panie, nie jestem paszczur, ja nie pierdzę w stołek. Ja pierdzę grację.
Wy to słyszycie?
Nie. Dobra, koniec. Mogłabym się ogarnąć, ale mi się nie chce, no bo to mi sprawie frajdę. O, rozwalił mi bramę!
Zaraz to się zawału!
To jest mój tekst! O, czwarta era.
Uwaga, weszli w eremityczną!
Potrzebu... Ja weszłam w erę mityczną.
No właśnie, uważaj! Potwór! Okropny potwór!
Ale że co? Że ja?
Nie no, żartuję. Ej, posłuchaj, w mojej dawnej wiosce jest złoto, jak tutaj się skończy.
Ja robię. Ja uwielbiam ją. Robię tajemnicę tytanów, dawaj żarcie mi.
Nie, nie dam, nie, ja chcę wejść w naturę.
Ja też muszę zrobić. Chcesz mnie tajemnicę tytanów, będzie nas bronił. Chociaż zanim nas obroni, ja rozwalę ich.
Nie chcę.
Nie masz nic przeciwko, że pójdę bez ciebie. No takie.
No tak, bo nie chcę się bić.
No bo wiesz, chodzi tu o długość odcinka, bo już długo, dawno temu przekroczyliśmy tak zwany... Zabił mi kolejnego ludzia i ja pierdzielę.
Dobra, ale później, wiesz, okej, co robimy? Nie nagrywamy, ale gramy bez nagrywania, okej?
A czemu? Ja lubię nagrywać. Wiesz, od czasu do czasu moglibyśmy przygotować te odcinki, a potem je wrzucić, chociaż aktualnie, kiedy to nagrywamy, mamy godzinę 8 wieczorem, to tak nie jest późno. Ale tego, który dziś mamy?
Dzisiaj nie wiem, ale jest sobota.
Sobotę. Nie podam dokładnej daty, gdyż jestem nieco głupia. Wiem tyle, że mamy sobotę. I jest weekend. I jest super.
Poczekaj! Dzisiaj będzie 10 dni do końca lata, czyli... Który?
13. A skąd ty wiesz, że jest 10 dni do końca lata, co?
Bo wczoraj pisałam datę 11 dni do... O nie, sorry, nie. Nie o to mi chodziło.
No właśnie, tak coś myślę.
To
Tak! Tak! Uuu. Nie widzicie, że tańczę, to dobrze, bo źle tańczę, bo ja nie umiem tańczyć.
była...
A może i umiem.
To jest dzisiejsza albo wczorajsza data.
To dziś mamy 13, a to obecnie nawet nie mamy konta na YouTubie. Ale będziemy go mieć. Za niedługo. Razem ze Stonką. Będziemy mieć konto. A ja tą serię nagrywam z moim bratem, który jest ode mnie młodszy o 4,5 roku.
Ty to już mówisz.
Wiem, ale mówię jeszcze raz.
Ja tutaj robię taką nową wioskę jakby.
Mamo, mamo, chce mi się spać.
Mamo, mamo, muszę pierdolić.
Pozwolisz mi? Proszę, ale ja muszę pierdnąć.
Ej, o taka, poczekaj, taka.
Poczekaj, poczekaj, ja muszę, poczekaj!
Ej, posłuchaj, wredna mama. Mamo, idę spać. Nie, masz grać w mitologii.
<laughs> Mówi się, że Rzymian. A ja...
Mitologii.
No dobra, mitologii, to się nazywa mitologia.
O nie, włączyłam wrota tytanów. Muszę się wyprowadzić, bo mnie zabije.
Zdajesz sobie sprawę, głupku, że
Ej, zobaczycie, jak wyglądają tytany Greków.
tytany... Tytani Greków.
<laughs>
Każdy tytan u Greków wygląda tak samo. Tak samo każdy...
No właśnie, to jest Azor.
Poza tym, że to jest Cerber, pies Hadesa, czyli powinien być mój, ale nie, oczywiście wszyscy.
A nie Cerber?
I Zeus, i Posejdon, wszyscy.
Chcą mieć pieska!
Wszyscy mają takiego samego tytana, każdy ma mojego psa i mogą być takie trzy naraz, ale to jest nieważne, bo ja jestem Hadesem, ja jestem zła, ja nie powinnam się przymierzać z tym, z Posejdonem.
Pieska? Tymi gościami!
Ja tu wygłaszam moją historię. Ja jestem Hades, jestem żądny krwi. I ja sprzymierzyłem się z Posejdonem, aby wygrać, obalić Zeusa, mojego wroga i go zniszczyć, przejąć kontrolę nad światem Greków.
Może zachować. Dobra, ja sobie robię pauzę i oglądam filmiki.
Nie bądź taki głupi, pomóż mi wygrać, doprowadź nas do zwycięstwa, bądź super Posejdonie, a wiesz co, mówiąc Posejdon, tak pomyślałam, Posejdon to jest bóg wody, tak na dobrą sprawę mogłam wziąć mapkę, na której jest więcej wody niż tyle.
No właśnie, taki bobek.
Ale to nieważne. Póki odpieram ataki, jest normalnie. Weź nie pisz mi, wiewiórko.
Przyślij mi 100 złota i 500 żarcia.
A spadaj! Jeszcze czego mam 46. Każdy chyba widzi?
To wyślij mi całe jedzenie.
Nie. Głupia nie jestem. Ach, tu mam jedzenie, ale nie, Amelia, no i przecież ja mu nic nie wyślę. Rozwalą mi mury i już nie mam armii. Kurczę, rozwalili mnie. Uratuj mnie, uratuj mnie, mamo, mamo. Gdzie oni idą? Mamo, mamo, ratuj! Czemu mi... Aha. Dlaczego mi nikt nie wydobywa jedzenia? Gdyż mam wroga stanów robię. No i żaden człowiek nie zajmuje się jedzeniem. Więc wezmę te dwie babki, dwie chłopki, tak zwane. Chłop to chłop, a chłopka to baba. Baba to chłopka, chłopka to baba. Co za różni?
Ale...
Niech twój Pegas zaatakuje ich tęczą! Patrzcie, Herakles, zwany również Herkules, ma całe 16.
Nie rozumiem!
Nie przebiję się przez mury. Ma całe 16 ataku!
I zapomniło, ja mam ludzika na dworze, który zbierał mi jagody!
Nie żyj se.
Chciałam sobie zrobić muffinki jagodowe.
Lubię muffinki jagodowe, wiesz o tym?
No właśnie, powinniśmy to robić. Chamstwo!
Czego ty znowu chcesz?
To jest chamskie! Mój Tadeusz wyszedł na dwór, ale wy go zabiliście. Zanim on zdążył go wywalić. Znaczy, wy ich.
Serio? No przepraszam, mogłam ci nie pomagać. Jesteś w połowie, o, dobra, dobra, 51%. Każdy tu widzi 51% od was.
Dobra, muszę cię obmurować i nie robić ty wyjść, żebyś nie mogła wyjść.
Nie obmurować? A po co ty będziesz mnie obmurować?
Tak, żeby twój tata nigdy nie wyszedł.
Nie waż się! Nie waż się, ja to muszę rozwalić. Zaraz nam się skończy czas nagrywania. Za mało miejsca na dysku, czy co tam będzie. I nie nagramy tego całego. I tak wrzucimy to kiedyś. Napiszcie, kiedy to oglądacie.
Ej, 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 chcesz trochę złota?
Pewnie to kiedy to wrzucę.
Chcesz trochę złota? Ej, zapominasz, że masz przejście przez dwa światy.
Nie. No to przecież nie zrobię dopiero jak będę miała tytana, takie biję im do środka, takie BUM!
Przez poślady.
Nie.
Masz przejście...
Takie biję im na chatę, takie BUM! Poproszę Pegasa, bo muszę polecieć tam do nich na chatę i...
Daj mi co jedzenie.
No polecę, no może być 90.
To.
Podatek! Masz. 90.
Better? Wiesz, co to znaczy?
Tak lepiej.
Oglądałeś reklamę Snickersa! Brawo! Polecam wam program Bandicam, niezarejestrowany, który może nagrywać maksymalnie na 10 minut. Tak, 10 minut. I co 10 minut będę musiała robić cięcie. Tylko po to, żeby was ominęło parę sekund. Oni się zrypili u mnie.
Mam... Tak! Mam więcej złota od ciebie, mam 99.
A ja mam 660.
9.
Złota? A, myślałam, że 90, tylko takie. A te katapulty mnie rozwalą, Boże, dajcie mi te 85.
Ej, przyślij mi 100 jedzonka.
Wycofam się teraz, a jeszcze się spotkamy w bitwie. To bardzo dobrze. Boże, czemu ja ci muszę całe żarcie oddawać? A może wiesz, ja chcę...
No, bo ja mam tylko 600 żarcia.
No i co mi to chodzi? Ty masz całe 600, a ja mam całe 0 żarcia.
Za stówkę, za 50 będę mógł wejść na problemy.
No 15. No. No i co mnie to obchodzi? Ja się chcę...
Wtedy będę miał klątwę świni. I wtedy zmienię twojego
A... Będziesz cicho.
świni.
A ja muszę... Wiesz co, nie dość, że ja nas wykarmiam, ja nas bronię, ja nas obmurowałam, a ty mi jeszcze żarcie ode mnie ściągasz. To jest po prostu chamskie. Chamskie jest 5%. 4! Musimy się obronić przez 4%.
3%.
Przez 3%.
Przez 2%.
2% tak byłaś. Byłaś, Cerberku. Chodź do panci.
Ej, ej, patrzcie się na... Jak wychodzi!
Bom, babum, ba bum, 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 bum. Ba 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 bam, bam, bum. Jakie śliczne takie piksele.
Ej, ej, wiecie co?
Chodźmy, chodźmy ich rozwalmy na trzy części.
Wiecie co? To dziwne, bo on nie powinien mieć futra, albo powinien płonąć, bo do lawy poszedł.
A może mój pies jest odporny na lawę, nie pomyślałeś? Bo to jest turbo dymo pies. Chyba kiedyś była taka reklama.
Jak oni tutaj weszli?
No w pewnym sensie rozwalili mury, bo w pewnym sensie ty mi nie chciałeś pomagać. I w pewnym sensie.
Bo i w pewnym sensie, posłuchaj, posłuchaj! Jestem w nowej erze.
Nie. No to teraz najwyższa pora, żebyś mi pomógł.
Dobra, zaraz będę.
A wiesz, przydałoby się, byś pomógł mi. Mój tytan walczy.
Posłuchajcie, będę miał klątwę Julki.
Klątwa Ju. No znowu!
Zamienia każdego w świnię.
Proszę mówić do mnie Akluj, wiem.
A tak, a.
Zdaję sobie sprawę, że nie jesteś do tego przyzwyczajony, ale mówi się Akluj. Chociaż pewnie każdy z was już załapał, że Akluj to Julka od tyłu.
Wiesz, kiedyś była taka czołówka i I właśnie Akluj od tyłu to Jurk.
Nie miałam... To było dawno i nieprawda. Miki, masz Pegaza? Mały, mały kurdupel, masz Pegaza?
Tak. Tak. Ej, poczekajcie, jak ktoś chce,
No to... No to wyślij mi go do centrum miasta złych.
niech ktoś sprawdzi dawne konto
Nie, nie, nie waż się. Niegodzien jesteś. Leć na centrum miasta, wiem, że ci zaraz rozwalę.
Tam jest. Ale przy okazji zmienię tamtych świnie!
Gdzie ty jesteś? Bo ja muszę to postawić u nich na pagórku. Dawaj tu.
I już prawie jestem.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. I babał! Mam was w 4 literach. Tytan. On nie umie, wiesz.
Tak? Nie.
Teraz wrogowie będą do mnie wbijać. Najdebilniejsze zachowanie świata. Dobra. Wszystkich spełnijmy do dziury. Mikołaj, wskakuj do tej dziury.
Nie, poczekaj, poczekaj. Wrogowie?
Co ty zrobiłeś?
Świnie! Nie wiem.
Zamieniłeś ich w świnie.
Tak.
Ale ja tu zrobię rozpierduchę.
A tak, on nie umiał się dawać, on miał tylko niszczyć.
A ja zrobię trzęsienie ziemi. I bał! Baba!
Zobaczysz, co zrobię.
Ściągam swojemu tytanowi życie, wiesz przez to? Jestem...
Ej! Tyrwana i Namejskiego zabiłem.
Sorry, siebie też zabijam. Nie przemyślałam tego.
Zabiłaś mi rwę.
O, użyj leczenia, które nie działa na tytana!
Zapomniałaś, że drewna nie niszczy.
Tak! No dokładnie, weź pomóż mi! Oni mnie rozwalą!
No spoko, już robię żart.
No jednym pewnie nie uratujesz. Taka akcja, taka akcja!
Pomogę ci przynajmniej.
Oni nie wydobywają złota, prawda? Really?
Mi się czasem
Słyszę mamusię na dole. O, nie masz ich rozwalać, masz rozwalać budynki. Budynki! Dobra, masz. 3/4 HP. To dużo. Jedną drugą. Musimy ich wykończyć. Najważniejsze są budynki, bo oni się budują, rodzą się w budynkach. To jest nielogiczne. Oni się tam respią, oni się tam wychowują. Oni... Uuu, to...
Dopiero co wyszłem! Inni zabili.
No możesz moim przejściem przechodzić.
Właśnie przeszłem.
Dobra. Teraz rozwalamy kuźnię. Idź do kuźni, oni mnie od tyłu atakują. O, Pegas tu przylazł. Wybijać twoje owce, które chciałeś hodować. <laughs> Świetny żyk, tęczowy żyk, on kocha cię, bo ja nie.
Gdzie?
Nie rozwalaj ich, masz mało życia, musisz rozwalać najważniejsze budynki typu koszary, świątynie i to wszystko, oni to odbudowują, no błagam cię. On rozwali przejście. Użyj boskiej mocy wabik. A ty! Po co ci wabik w trakcie walki?
Żeby go wykorzystać.
Na pewno minotaury do niego pójdą. Są byki, wiesz o tym? Nie krowy.
Mówiłem na nich byki, a ty... Nie, to są
No dobra, to już wolę byki niż krowy. Przecież krowy to jest żałosne.
Tak, to by było.
Znowu!
Chciałem się tepnąć. Sorry, Aklu!
Dziękuję, czuję się o wiele gorzej.
Jaki?
Da. Musimy to wszystko rozwalić, żeby oni się nie mogli budować. Jezu, takie armie. Słuchaj, mam 1000 HP. Zabiją mnie.
1000 KP. Ona ma 1000 KP. Tak, wiem, że...
Oni... No ba, jak na Tytana to mało. To jest 1/7 życia.
No właśnie.
Ale Aka jest niezdolna.
Bo mniej więcej to 700 życia.
Podskocz! Boże, czemu on jest słaby na ludzi, on jest mega mocny na budynki. No, Tytan padnie, rozwalą mi Cerbera. Weź wydobywaj swojego Tytana, jesteś trzeci.
Nie stać mnie, jestem trzeci.
Ile potrzebujesz?
Dużo.
Podciąć wszystkiego oprócz złota.
No to też...
I padł.
I właśnie. Nie
I wtapia się w ziemię. Wpływa w to.
brakuje mi złota.
Ból, ból, ból. Złota, złota ci mogę tylko 5 stów wysłać. Ja zużyłam wszystko. 300 masz.
Tak. Jeszcze.
Ale mam cieni Hadesa. 8 mi się narobiło.
Bardziej jak nie będą kolosy.
No i co mnie to obchodzi? Dawaj, dawaj, musisz szybko, wysyłam ci całe moje zasoby. Musisz szybko przyjść. Musimy atakować. Czaisz?
Spoko, ja już
Sre musimy sronić. To znaczy bronić. Teraz oni nas będą stratakować. Dlatego powiadam ci.
tak widzę, jak mi
Właź do nowej ery.
Ej, a może się obronisz?
A po co? Wbijaj do nowej ery, mówię.
Nowa era, hop hop. Nie wydawaj na nich.
Tak?
Boże, wykorzystałem całe drewno, które ci dałam.
Drewno mi niepotrzebne.
A, drewno jest faktycznie niepotrzebne do przechodzenia w erę.
Tylko złoto mi potrzebne.
O mój Boże. Czemu tylko jeden ludzik u ciebie to wydobywa? Nawet nie wydobywa u siebie.
Wydobywa?
Prastare tytany! Boże, tajemnice! Teraz oni będą mieli tytana. Tytan kontra tytan przegra. Ty.
Nie, bo ja tylko na własnym stanie zrobię.
Jak to? Przecież to jest jedyna szansa, żeby ich rozwalić! Musisz!
Oni pójdą na wojnę.
Nie, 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 nie. Ty idziesz do nich, ty do nich wbijasz.
Ale wtedy ten nie. Ja może oni.
Jak? Ledwo daję radę. Nie poddam się w takim...
200 złota potrzebuję!
Znów mamy problemy techniczne.
Czy robimy drugi odcinek, czy nie?
No oczywiście, że zrobimy. Mogłam to w Fantasie nagrywać. Czemu rodzice są na górze? Nie, nie wysyłaj tam kolosa!
Oczywiście nie
Ja nie chcę iść na kolację. Ja nie chcę iść na kolację.
Ej, drugi odcinek będzie z kim?
Z tobą.
Nie no, kim będziemy grać?
No Egipcjanie, idziemy po kolei, no przepraszam.
Πρόσταγμα εις μάχην.
O Miki, oni mają 50% tytana. Cóż, niewątpliwie.
Złoto mnie tylko przesyła skarbie obfitość.
Zobaczcie, ja to muszę zrobić, bo inaczej nie dam rady. Już było tak dobrze, gdyby mnie nie rozwalili, gdybyś ty mi pomógł.
Ale jak nie umiem?
Normalnie rozwijać się jak człowiek. To się niszczy to. A to ty!
Mój!
Rozwalę ci teraz, ale dzięki.
Tak, muszę to spowolnić. Nie mogło im tak dobrze iść.
Bez złota się nie da zrobić żadnego żołnierza.
Έτοιμος.
Bo tak to by za wcześnie wydobyli.
Wszyscy nie bierze złota. To nie oni nie biorą złota, oni biorą same drewno. No to spoko. Musimy narobić dużo ludzi do modlitwy i będziemy atakować tylko jednostkami mitycznymi.
No właśnie.
Ciebie się to nie tyczy, ty jesteś za głupi.
Nie! Nie!
Zdajesz sobie sprawę, że wbili? I mnie tu różną na skalę światową.
Ej, potrzebujesz złota?
Nie, potrzebuję, żeby ktoś mnie obronił. Tak, bardzo potrzebuję złota.
Dobra, ja robię rwana mu.
Ale mógłbyś mi pomóc! Patrz, rozwalają mi miasto!
No właśnie robię go. Tylko od razu Minotaura.
Nie wiem, jak wielkie zrobiłam cięcie, ale bardzo was za to przepraszam. Gdyż
Drugi odcinek będzie z Chrześcijanami i mam nadzieję, że nie będzie cięć. Fajnie.
po prostu to było takie wielkie cięcie, nie wiem, jak to się nagrywało. Naprawdę polecam program Bandicam, to tnie co 10 minut. To jest do kitu. Wyłazić, wyłazić, din, din, din. Modlić się, modlić się. Robimy minotaury, produkcja minotaurów. Manotarłu, manotarły. Jezu! Dobrze, przepraszam. Poddaję się. Fail numer 1. Pokonano mnie!